Cześć wam wszystkim. Jestem Dominika, mam 21 lat. Pochodzę oryginalnie z Bydgoszczy, ale moja rodzina jest taka trochę 50 na 50. Moja mama jest z północy, mój tata jest z Sosnowca, Zagłębie Węglowe. Więc całe swoje dzieciństwo spędzałam na tym, że jeździliśmy często z Bydgoszczy na samo południe, mijając elektrownię Bełchatów w tle, mijając te węglowe zagłębia Polski. I wtedy trochę jeszcze nie rozumiałam, co się dzieje, ale jako dziecko żyłam trochę w takim pięknym świecie, a przynajmniej taki świat mi obiecywano. Taki wspaniały świat. Kiedy się urodziłam i kiedy miałam około 5 lat, to jak pewnie większość z osób, z przedstawicieli tego pokolenia Z, z którego ja też teoretycznie się wywodzę, mówiono nam, że po tym ciężkim poprzednim stuleciu, XX wieku, my, urodzeni, ja w 2001 roku, wkraczamy w wiek tej lepszej przyszłości, tego lepszego świata. Że po tym, kiedy nasi dziadkowie i babcie przeżyli horror II wojny światowej, nigdy takiej wojny już nie będzie. Że kiedy moi rodzice przeżyli upadek poprzedniego bardzo trudnego systemu, reżimu, po transformacji my żyjemy w świecie, który jest pełny przywilejów, pełny marzeń, pełny bezpieczeństwa. W świecie, w którym generalnie ja, jako ta pięciolatka tutaj siedząca na plaży, generalnie niczym nie muszę się przejmować. Obiecano mi taki wspaniały świat jako dziecko. Wtedy miałam dużo marzeń. Ja ogólnie byłam osobą, która uwielbiała Hannah Montanę. Nie wiem, czy znacie Hannah Montanę, ale ja byłam ogromną fanką, do tego stopnia, że czasami nawet wysyłałam zdjęcia do fanklubu, więc czasami w jakichś strasznych archiwach można jeszcze zobaczyć. I mi się marzyło, że ja jako właśnie taka dwudziestolatka będę mogła być piosenkarką, jeździć po świecie, najlepiej do Nowego Jorku, do Ameryki, podbijać moje marzenia, no bo przecież w tym wspaniałym świecie, który mi obiecano, to wszystko jest możliwe i ja też będę mogła z tego skorzystać, no nie? W sensie wszystko brzmi logicznie. No i potem zaczęłam być nastolatką, miałam mniej więcej 14-15 lat i przez to, że byłam kujonką, to uwielbiałam czytać National Geographic. Więc tak jak w szkole miałam dosyć ciężko i miałam duże problemy, to uciekałam sobie właśnie w tą naukę, czytałam o tym świecie, no i marzyłam. Mój tata mi zawsze powtarzał, że no właśnie, że jak tylko będę ciężko pracować, no to potem będę mogła spełnić swoje marzenia. No więc tak czytałam o tym pięknym świecie, o tych wszystkich różnych regionach i marzyłam o tym, żeby je, jak już oczywiście zostanę tą Hannah Montaną, to też zwiedzić. Wszystko się składało w piękną całość.
No ale potem nastąpił taki mały krach, bo w jednym z National Geographic przeczytałam o zmianie klimatu. No i to wtedy jeszcze była taka ciekawostka w małych rubrykach na dole strony, że generalnie jest takie zjawisko, zmiana klimatu, no i ono jest dosyć niebezpieczne, ale nie trzeba się niczym przejmować. Mamy wszystko pod kontrolą, no nie? Więc mówię, super, fajnie, ten mój wspaniały świat, no może coś tam jest nie tak, ale mamy pod kontrolą, mamy technologię, przecież mamy polityków, którzy nas uratują, no nie, którzy spełniają swoją podstawową służbę, mamy naukowców, którzy no, alarmują, więc będziemy ich słuchać. Generalnie ja mogę kontynuować swoje życie i dalej iść tą ścieżką moich marzeń. No tylko, że potem byłam w klasie maturalnej i nagle zadzwoniła do mnie mama, to był marzec 2020 i mówi, Doma, wracaj, bo wtedy uczyłam się w Anglii, Doma, wracaj do domu, jest pandemia, musisz szybko się pakować i musisz wracać do kraju. No i wtedy to był taki pierwszy już poważniejszy moment, w którym naprawdę ten mój wspaniały świat zaczął się trochę tak załamywać. Kiedy wróciłam do domu, to nie dość, że cały nasz kraj oczywiście był objęty już lockdownem, wiedzieliśmy, że żyjemy w kryzysie, to ja zaczęłam nieco więcej już wtedy dowiadywać się o tym, nie tylko jaka skala kryzysu zdrowotnego, z jaką skalą się mierzymy, ale też tak naprawdę z jaką skalą katastrofy klimatycznej się mierzymy. I to był ten moment, w którym ta opowieść o tym moim cudownym świecie, o tych obietnicach zaczęła już bardzo mocno odpływać. I myślę, że finalnym momentem, w którym zrozumiałam, że ten mój fantastyczny, wspaniały świat z dzieciństwa po prostu nie istnieje, to był zeszły rok, 24 luty, kiedy zadzwonili do mnie moi znajomi z Ukrainy i którzy powiedzieli, że Dominika, wiesz co, no jest tak, że to się faktycznie zaczęło, ta inwazja i my zbiegamy do schronu, ale potem się zdzwońmy. Później. Więc wtedy, kiedy dostaje się taki telefon, to nie dość, że ja już wiedziałam, że trwamy w świecie pogrążonym w katastrofie klimatycznej, w kryzysie klimatycznym. Nie dość, że wiedziałam, że pomimo głosów nauki i technologii, świetnych rozwiązań, na co dzień żyjemy w czasach takich wielu kryzysów, to wtedy ta taka opowieść i ta wielka obietnica o tym, że my w XXI wieku będziemy żyć w świecie, który jest oparty na demokracji, na pokoju, że każdy z nas ma dostęp do bezpieczeństwa, w którym każdy z nas może spełniać swoje marzenia, całkowicie się rozpadła. I teraz, kiedy patrzę na te swoje zdjęcia, jak miałam 5 lat, to widzę na nich zdjęcie dziecka, które nie ma przyszłości.
I strasznie mnie przeraża patrzeć w oczy tej Dominiki lat 5, bo ona wtedy jeszcze żyła w takiej ogromnej nadziei i nie wiedziała, że w wieku 21 lat po prostu będzie czuła beznadzieję. I kiedy przygotowywałam to przemówienie, miałam taki plan w grudniu, że usiądę, napiszę, będę miała przygotowane na miesiąc, przyjadę tutaj do was z idealnym speechem i wszystko będzie tak pięknie, ale potem się okazało, że nie jestem w stanie tego <laughs> zrobić. Bo w grudniu po miesiącach, miesiącach walki po prostu dopadła mnie już niemoc i potrzebowałam przerwy. A w styczniu znowu, kiedy cała scena polityczna wróciła do działania, to było tyle natłoku rzeczy, skandali politycznych i takich kryzysów, które wymagały działania, że to przemówienie pisałam, no chciałabym powiedzieć, że wczoraj, ale tak naprawdę myślałam nad nim dziś. Ale robię to i myślałam nad nim dziś, dlatego że trochę ciężko było mi przyjść tutaj do was i opowiedzieć się o tym, jakby w jakiej opowieści żyjemy teraz, co się teraz dzieje. I nie mogłam tego zrobić, bo ja sama nie rozumiem, dlaczego temu dziecku i tylu dzieciakom i tak naprawdę nam wszystkim odbiera się każdego dnia tę przyszłość. Odbiera się te marzenia. Ja po prostu tego zwyczajnie nie rozumiem. Nie rozumiem, dlaczego politycy, którzy są wybierani przez nas, którym powierza się służbę naszemu społeczeństwu, którzy w konstytucji mają zapisane, że ich rolą jest zapewniać nam bezpieczeństwo, służyć nam, upewniać się, że każdy ma zapewnione ekonomiczną stabilizację, tak żeby przeżyć każdy miesiąc, których rolą jest to, żeby ta przyszłość nie była pod znakiem zapytania. Nie rozumiem, dlaczego oni każdego dnia wchodzą do tych budynków, do tych instytucji i podejmują decyzje, które każdego dnia odbierają nam przyszłość coraz bardziej i sprawiają, że ten świat jest jeszcze bardziej niebezpieczny. Nie rozumiem tego. Zadaję sobie to pytanie. Dlaczego, kiedy my robimy strajki, robimy protesty, podchodzimy do polityków, rozmawiamy z nimi, zabieramy głos, mówimy, że nie zgadzamy się na to, żeby nasi znajomi ginęli pod ostrzałem bombowym, pod bombami, które są finansowane przez przemysł paliw kopalnych. Dlaczego to mnie nazywa się radykałką? Dlaczego to ja jestem ekoterrorystką? Bo wydaje mi się, Że to ludzie, którzy za zamkniętymi drzwiami spotykają się z szefami spółek paliw kopalnych, spółek w naszym kraju państwowych, energetycznych, podpisują z nimi deale, negocjują na temat tego, z którym dyktatorem danego dnia będą współpracować. Wydaje mi się, że to oni są największymi ekoterrorystami w tym momencie. I czasami się zastanawiam, czy to nie jest tak, że trochę błędnie wskazujemy, kto tutaj jest radykalny, bo wydaje mi się, że po 11 miesiącach, jeżeli którykolwiek szef jakiejkolwiek firmy związanej z paliwami kopalnymi w tym kraju, na tym kontynencie mówi o tym, że nadal możemy robić biznesy z Putinem, albo nadal możemy podpisywać kontrakty na nowe inwestycje w ropę, gaz czy węgiel, wydaje mi się, że to jest radykalne. Wydaje mi się, że radykalne jest to, że kiedy tysiące, tysiące ludzi stoi na skraju odkrywki węglowej w krajach takich jak Niemcy i nie tylko, i protestuje i mówi, że my naprawdę zbliżamy się do granicy naszego przeżycia, do granicy ocieplenia, która będzie jeszcze względnie bezpieczna, że musimy zaprzestać, to oni są ciągani po ziemi, to ich bije policja, to ich osądza się publicznie, a nie tych, którzy doprowadzają nas wszystkich na skraj. Czy naprawdę to ja, domagająca się ochrony życia nas wszystkich, jestem tą radykalną osobą? To my tutaj jesteśmy radykałami? Ja nie czekam już na ten koniec świata, bo pomimo tego, że kiedy przeczytałam to jako nastolatka, że ta zmiana klimatu kiedyś się zadzieje i ta apokalipsa kiedyś nadejdzie, zrozumiałam, że ten koniec świata dzieje się każdego dnia. Ten koniec świata dzieje się każdego dnia, kiedy ktoś traci dach nad głową, dom, grunt pod nogami w wyniku powodzi, które są wynikiem kryzysu klimatycznego, który chociażby na globalnym południu w zeszłym roku wysiedlił 30 milionów ludzi w Pakistanie, który każdego roku zabija setki milionów ludzi przez suszę, przez upały, które są już nie do wytrzymania przez ludzkie ciało. W każdym z tych miejsc dzieje się taki mikrokoniec świata. Ale zrozumiałam też, że kiedy ja jako ta pięciolatka, czy potem jako nastolatka myślałam, że gdzieś tam te moje marzenia być może się nie spełnią, to nie zdawałam sobie jeszcze wtedy sprawy, że w Polsce, w naszym kraju, większość ludzi nigdy nawet nie mogła myśleć o swoich marzeniach, bo w Polsce nadal koniec miesiąca jest bardziej przerażający niż koniec świata. I chociaż my tutaj zebrani bardzo się przejmujemy tą naszą przyszłością i zastanawiamy się, co możemy zrobić, jak zmienić swoje nawyki, to w Polsce miliony ludzi żyje w skrajnym ubóstwie. To w Polsce ludzie często głosują na partie, które oferują im jakieś ekonomiczne wsparcie nie z powodów ideologicznych, tylko z powodów praktycznych. Bo w Polsce mierzymy się z tym, że mnóstwo ludzi nie mogło nawet marzyć. Że życie większości ludzi w naszym kraju nie było traktowane na poważnie. System, w którym żyjemy aktualnie, kapitalizm, biznes ponad wszystko, zyski ponad ludzi, nazywajmy to jak chcemy, doprowadza nas już w tym momencie do takiego całkowitego bezsensu i takiej beznadziei. Bo widzimy, że mamy 2023 rok. Tutaj dzisiaj nawet padło, że ta granica 1,5 stopnia ocieplenia może być przekroczona w przyszłym roku. Bo widzimy, że pomimo wojny trwającej tak niedaleko od nas tutaj w Rzeszowie, pomimo tego, że ta wojna tam w Ukrainie się dzieje, to nasi politycy czy spółki państwowe nadal robią biznesy z dyktatorami, nadal nie szanują praw człowieka, jakby to była jakaś ciekawa etykieta, a nie podstawowa zasada, którą powinni się kierować. Że pomimo tego, że naprawdę od lat ludzie tacy jak ja, młode osoby wychodzą na ulicę, strajkują, rzucają szkołę, rzucają studia, że strajkujemy, mówimy, że naprawdę już nie mamy na co czekać, że naprawdę tego czasu już nie ma, że nadal nasi politycy pozwalamy im na to, żeby ekscytowali się i zajmowali się skandalami politycznymi, jakimiś dramami chwilowymi i tym żyjemy, a nie żyjemy tym, że naprawdę tej przyszłości w tym momencie nie mamy. Ten system działa w sposób, który nie traktuje życia nikogo tutaj siedzącego na tej sali na poważnie. Ten koniec świata dzieje się teraz. Ma różne formy, ale on już nie nadejdzie. On już tutaj jest i musimy być bardzo szczerzy na temat tego, że sytuacja nie jest już alarmująca. Że ta rzeczywistość kryzysowa, w której tkwimy, że trochę nie ma słów już, żeby opisać ją adekwatnie. Ale wiecie, no nie stałabym tutaj, gdybym była w takiej totalnej beznadziei, gdyby już wszystko, że tak powiem, straciło dla mnie jakikolwiek sens. Bo myślę, że ci ludzie zasiadający w tych ministerstwach, ci ludzie zasiadający w tych spółkach Skarbu Państwa, w tych korporacjach, na całym świecie, inwestujący w paliwa kopalne nadal i w tą destrukcję naszych ekosystemów, oni by się naprawdę bardzo, bardzo cieszyli, gdybym teraz powiedziała wam, że jest już tak źle, że pora się tylko zbiorowo załamać, usiąść, no i wspólnie popłakać nad naszym losem. To jest ich największe marzenie. Największe marzenie polityków, którzy stoją po stronie paliw kopalnych, węgla, jest to, żebyśmy byli przekonani o tym, że tak musi być zawsze. Że tego węgla będziemy używać 200 lat albo do końca świata <laughs> jeden dzień dłużej. To jest ich marzenie.
Marzeniem firm paliwowych, o czym dowiadujemy się raz po raz z kolejnych raportów, marzeniem tych firm, które od lat 70. wiedziały dokładnie, co ich każda decyzja inwestycyjna będzie robiła z naszym światem, ich marzeniem jest to, żebyśmy myśleli, że oni są tak przepotężni i tak przemocni, że my, jeden człowiek, czy nawet tutaj wszyscy siedzący, tak naprawdę nie mamy z nimi szans. Marzeniem dyktatorów takich jak Putin, ale nie tylko on, bo jest ich trochę i nie ma ich daleko, jest to, żebyśmy myśleli, że ich władza jest tak wielka, że my nawet zbiorowo nie jesteśmy w stanie ich obalić. To są ich marzenia, to jest ich wiara, ale to nie jest obiektywna rzeczywistość. Prawda jest taka, że tak jak widzicie tutaj na zdjęciu, mamy jeszcze ogrom, ogrom, ogrom możliwości, żeby ocalić trochę tych światów. Bo my już nie ocalimy świata, nie uratujemy planety, nie powstrzymamy wszystkich katastrof, które się dzieją. Na to już nie ma szans, na to jest już za późno. Ale jesteśmy w stanie zabezpieczyć jeszcze bardzo, bardzo wiele marzeń. I chociażby w tym roku, w 2023 roku, możemy podjąć się jednego z największych przedsięwzięć od lat, a mianowicie możemy wybrać wreszcie rządzących, polityków i polityczki, którzy te nasze życia będą naprawdę traktowali poważnie. I ten koniec świata będą naprawdę traktowali na takim poziomie, na jakim on musi być traktowany. Jesteśmy w stanie wybrać ludzi, którzy będą stawali, że tak powiem, na miarę kryzysów, którzy będą działali na miarę aktualnie kryzysowych czasów. Wybory, które czekają nas na jesieni, wybory do polskiego parlamentu, będą prawdopodobnie ostatnimi wyborami, w którym możemy dać sobie jeszcze szansę na jakąkolwiek przyszłość. Być może jeszcze będziemy mogli zabezpieczyć trochę tego naszego małego świata przed zniszczeniem dokonywanym przez ludzi, dla których zysk jest najważniejszy. Po prostu tacy ludzie chodzą po ulicach, po tych biurach, po ministerstwach i każdego dnia próbują uniemożliwić nam dokładnie zabezpieczenie naszego życia. Potrzebujemy zmiany systemowej, czyli nie zmian indywidualnych. I mówię to pomimo tego, że przez wiele lat, jak już dowiedziałam się o tym, że coś jest nie tak, to myślałam, że jeżeli będę oszczędzać prąd w pokoju, kiedy będę zmieniać wszystkie moje torby plastikowe na lniane najlepiej, to że uratuję ten <laughs> świat. No i to jest wielka nadzieja i wielka wiara, ale To są dobre zmiany. To tak jak chodzenie trochę do teatru albo do muzeum, albo czytanie książek. Że to są ważne rzeczy. I fajnie, jeżeli każdy z nas będzie je robił, ale jest tak, że nie wszyscy mogą sobie na to pozwolić, ale też jeżeli myślimy o kryzysie klimatycznym, o wojnach, które wynikają z naszej zależności od paliw kopalnych, to te małe zmiany po prostu nie pomogą. Więc potrzebujemy zmiany systemu. Potrzebujemy prawa, które będzie faktycznie traktować kryzys klimatyczny na serio. Potrzebujemy odejść jako państwo całkowicie od paliw kopalnych, przeprowadzić sprawiedliwą transformację sektorów energetycznych, transportu. Potrzebujemy transformacji naszego społeczeństwa. Takiej transformacji, powiedziałabym nawet jeszcze większej niż w latach 90., ale tym razem wszyscy muszą być na tym pokładzie i nie możemy nikogo zostawić w tyle. Bo w latach 90. dla wielu marzenia się spełniły. Mój tata, który studiował informatykę w latach 80., w latach 90. mógł płynąć na fali tego rozwoju. Ale wiele osób straciło wszystko. O wielu osobach zapomnieliśmy. I to się nigdy nie może powtórzyć. Bo jeżeli o nich zapomnimy, to zniszczymy ich małe światy, które są równie ważne jak ten mały świat każdego z nas. W te wybory potrzebuję was wszystkich. Każdy z was musi być na pokładzie. Bo jeżeli jakiekolwiek z tych wielkich idei, które tutaj dzisiaj padły, tych wielkich zmian, jeżeli cokolwiek z tego ma się naprawdę zadziać w naszym kraju, to musimy wreszcie odsunąć od władzy po różnych stronach ludzi, którzy te kryzysy nas będą tylko wkopywać. Musimy odsunąć od władzy ludzi, którzy naprawdę nie dadzą nam żadnej przyszłości i żadnej nadziei. Musimy wybrać wszędzie, w każdym województwie, w każdym mieście, w tym roku na szczeblu krajowym, w przyszłym na szczeblu samorządowym, osoby, które są gotowe i które mają odwagę zawalczyć o tą nadzieję, a nie ją nam odbierać. Więc musimy być w każdej gminie, musi nas być słychać na każdej ulicy, w każdym TikToku, na każdym Twitterze, w każdym artykule, w każdej gazecie, w każdym kościele. Musimy być wszędzie, bo ta transformacja, którą wspólnie musimy wykonać, musi się zadziać wszędzie, jeżeli ma być prawdziwą transformacją na miarę kryzysu.
Ta sprawiedliwa transformacja, ta transformacja albo będzie sprawiedliwa, albo nie odbędzie się wcale. To jest coś, co bardzo często powtarzamy w ruchu klimatycznym. Że musimy wreszcie zrozumieć, że wysłuchiwanie osób najbardziej dotkniętych przez aktualne kryzysy to nie jest tylko jakaś taka miła, ciekawa aktywność, żeby nam było lepiej. Nie. Osoby na globalnym południu, w takich państwach jak Uganda, Filipiny, Pakistan, to są osoby, które najbardziej wiedzą, najbardziej rozumieją, co my musimy zrobić w kontekście kryzysu klimatycznego, żeby naprawdę go rozwiązać. Wysłuchiwanie osób w Polsce, które aktualnie nie mają czym się ogrzać w swoich domach, nie mają pieniędzy, żeby dotrwać do końca miesiąca, to są osoby, które są w realnym kryzysie. I żeby przeprowadzić transformację, która będzie sprawiać, że nasze wszystkich marzenia, nas wszystkich, będą miały szansę na spełnienie, musimy ich wysłuchiwać. To jest podstawowa zasada. Musimy wysłuchiwać tak samo górników, którzy często zapierają się w tym sektorze węglowym, ale dlatego, że nie mają żadnej alternatywy. Że nie będą mieli czym wykarmić swojej rodziny, co przynieść do domu. Musimy wysłuchiwać rolników, którzy często są osobami, które na co dzień widzą skutki kryzysu klimatycznego, bo to oni widzą, jaki to ma wpływ na glebę, na naszą żywność. Musimy wysłuchiwać osób, które zajmują się na co dzień, wiadomo, ochroną rzek, czy też walką o dzikie tereny, jak chociażby tutaj lokalnie Turnicki Park. Mam nadzieję, że narodowy wkrótce. Ta sprawiedliwa transformacja to jest prawdopodobnie, być może największa misja, największe wyzwanie, przed jakim stoimy jako kraj od dekad. Ale trochę już nie ma czasu na to, żeby zwlekać z tym wielkim wyzwaniem. Na sam koniec chciałabym powiedzieć wam trochę o tym, że pomimo tego, że tej pięciolatce odebrano przyszłość, bo mi tą przyszłość odebrano, pomimo tego, że ciężko jest marzyć w takim świecie jak teraz, to ja nadal mam ogromne marzenia. I nadal bardzo, bardzo, bardzo kurczowo trzymam się nadziei. Bo ta nadzieja jest możliwa i my wszyscy tutaj zebrani <laughs> możemy ją wytworzyć. Nikt nam jej nie da. Naprawdę, nikt nie przyjdzie. Żaden Elon Musk, <laughs> sorry. Żaden Jeff Bezos, też nie. Ani Bill Gates nawet też nie. Ani jacyś tacy światli mesjaszowie może tutaj w naszym <laughs> kraju. Nikt nie przyjdzie i nas nie uratuje. Nikt nie przyjdzie i nie zaoferuje złotego biletu do raju, rozwiązania na wszystkie nasze problemy.
Bo to my jesteśmy w stanie tylko tą nadzieję wytworzyć, to my jesteśmy w stanie o te rozwiązania wywalczyć, to my jesteśmy w stanie wybrać w tych nadchodzących wyborach i w każdych kolejnych polityków na miarę aktualnych kryzysów. To tutaj na tym zdjęciu są osoby, które dalej w to wierzą. Jest Julia z Ukrainy, z Kijowa, która często pisze do mnie ze schronów bombowych. Są osoby, które są na przykład z Kolumbii, jak Santiago, gdzie w Kolumbia nie dość, że kraj skorumpowany przez lata, dotknięty różnymi domowymi konfliktami, jest jednocześnie jednym z najbardziej dotkniętych przez kryzys klimatyczny, ale pomimo tego tam dalej walczą o to, żeby zatrzymać węgiel w ziemi. Ale to też wiele takich osób, które normalnie nazwalibyśmy, to są zwykłe osoby, no nie? Które mimo wszystko, pomimo tej beznadziei, pomimo braku sensu, każdego dnia wstają, chociaż czasami jest to trudniejsze niż normalnie, i tworzą te rozwiązania, budują ruchy społeczne, działają we własnych inicjatywach, sprzeciwiają się niesprawiedliwości, którą widzą na co dzień, bo wierzą, że inny świat, inna rzeczywistość jest możliwa. To te osoby sprawiają, że ja jeszcze mogę marzyć i ja nadal marzę. Choć wiem, że być może wiele z tych marzeń się nie spełni. Wiem, że być może, wiecie, na jesieni okaże się, że będą nami rządzić ludzie, którzy zaprzepaszczą nasze szanse na to bezpieczeństwo. Być może okaże się tak, że nawet z nową władzą jakąś dalej w spółkach energetycznych Skarbu Państwa będą pracować osoby, dla których zysk będzie najważniejszy, a nieważne, czy to współpracują z dyktaturami, napędzają wojny, pogrzebują nasze szanse na bezpieczeństwo klimatyczne. Te scenariusze są wszystkie te scenariusze są realne. Może nam się nie udać. Myślę, że to jest bardzo realne, że nam się nie uda ocalić tych wszystkich naszych światów. Ale tak sobie myślę, że pomimo tego, że teraz całkowicie nie wyobrażam sobie chociażby, nie wiem, 2030 roku, nie widzę swojej przyszłości, to mam takie poczucie, że być może w tym 2030 roku, jeżeli on nadejdzie, to nieważne, co się zadzieje i nieważne, ile razy będziemy krzyczeć, ile razy będziemy strajkować, ile razy będziemy pokonywani, będę w stanie spojrzeć moim bliskim i osobom dookoła w oczy i powiedzieć, że zrobiłam osobiście wszystko, żeby zawalczyć o te nasze marzenia, o to nasze bezpieczeństwo, podstawowe bezpieczeństwo, podstawowe prawa. Że wspólnie zrobiłyśmy i zrobiliśmy wszystko, żeby to zagrożenie, w którym tkwimy teraz, potraktować jak najbardziej poważnie.
Te wybory, które przed nami, będą potencjalnie ostatnimi, w których możemy te kryzysy jeszcze powstrzymać. Na tyle, na ile się da. Sprawiedliwa transformacja musi się zacząć dziać. Wszelkie ustawy, które teraz blokują OZE, muszą być wreszcie, że tak powiem, odrzucone, muszą być wreszcie pokonane. Ten mindset stawiania zysków i po prostu liczb w Excelu ponad ludzkie życia musi się skończyć. Stoimy przed wielkim wyzwaniem, ale no wiecie, kiedy stoimy tak już w tym końcu świata, no to wszystko jest możliwe. Więc życzę nam powodzenia, sobie samej też. Mam nadzieję, że być może spotkamy się niebawem i będziemy mogli sobie powiedzieć, że coś nam się udało. I to już będzie naprawdę, naprawdę ważne. Bo każdy ten mikroświat, każda ta dziesiąta stopnia Celsjusza ocieplenia, którą powstrzymamy, to jest nasze wielkie zwycięstwo. Więc życzę nam jak największej ilości zwycięstw w tych kryzysowych czasach. Dzięki.